Hej kochani, tutaj Emcia, witam was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie odcinek z moją siostrą Hanią.
Cześć!
Ten odcinek jest z tej okazji, że kiedy ten odcinek się ukaże, to będzie 1 czerwca, czyli Dzień Dziecka. I dzisiaj opowiemy wam, znaczy Hania wam opowie o kilku książkach właśnie takich bardziej dziecięcych, które ostatnio przeczytała. Ale żeby już nie przedłużać, to zaczynamy. Okej, a więc Hania, jaką tam masz pierwszą książkę?
Tą.
Okej, a więc pierwsza książka to są Mazurscy w podróży, Kamień Przeznaczenia, która to jest część?
Trzecia.
Trzecia część serii Mazurscy w podróży, tak?
No, ja w odcinku właśnie z Emilką wam pokazywałam pierwszą i drugą część też.
Tak, bo nagrywałyśmy z Hanią kiedyś jeszcze taki jeden odcinek o ulubionych seriach Hani. Jeśli jeszcze nie oglądałeś, to link będzie na górze i w opisie. I właśnie to jest trzecia część serii Mazurscy w podróży autorstwa Agnieszki Stelmaszczyk. Hania, powiedz, o czym jest ta część?
Ta część jest o tym, że tam taki no główny bohater, on widział 3 razy w nocy coś podejrzanego. No, ale rodzice planowali takie fajne atrakcje, że zapomniał im o tym ciągle powiedzieć.
Bo byli na wakacjach.
Tak, byli na wakacjach i on też widział kilka razy taki sam kamper z takim samym napisem i widział w dwóch miejscach taką samą panią i pana.
Czyli tutaj jest taka książka detektywistyczna, w którym właśnie ten główny bohater widzi takie podejrzane osoby. I właściwie co ma wspólnego ta książka właśnie z tym tytułowym Kamieniem Przeznaczenia?
Bo tam ktoś ukradł właśnie takie cenne rzeczy z muzeum i w tym był taki kamień przeznaczenia. To był kamień przeznaczenia, to było takie coś, na którym siadali królowie zamiast tronu podczas koronacji.
O, to jest bardzo ciekawe. Jak Ci się podobała ta książka?
No, była tak samo fajna jak poprzednie części. No, czyli po prostu, no, nie wiem, jak to powiedzieć.
Podobała Ci się bardzo, nie?
Tak.
Bo Ty lubisz tą serię Mazurscy w podróży, co nie?
No.
A więc Mazurscy w podróży, trzecia część zdecydowanie według Hani właśnie dorównuje tym innym częściom. Okej, Hania, jaka jest kolejna książka?
Klucz do zagadki.
A więc kolejną książką jest książka z serii Na tropie czarnego klejnotu pod tytułem Klucz do zagadki autorstwa Anieli Cholewińskiej-Szkolik. Jest to, jak mi się wydaje, książka detektywistyczna. I Hania, powiedz mi, czy jakby rozwiązanie tej całej zagadki, ta cała tajemnica była ciekawa?
Tak, oni tam szukają takiego, no właśnie, czarnego klejnotu, którego nazywają okiem diablicy.
A dlaczego go tak nazywają?
Bo podobno głosi legenda tak, że ktoś znalazł tego i później ten klejnot i później trafił w niego piorun.
Czyli właśnie jakby ten klejnot jest podobno, ciąży na nim klątwa, coś w tym stylu.
No.
A powiedz mi w ogóle, Hania, który z głównych bohaterów, jakby z którym się najbardziej polubiłaś?
Mi chyba się najbardziej spodobał Kamil.
O, który to jest? Jesteś w stanie go rozpoznać tutaj?
To jest chyba ten albo ten. Pamiętam, że on miał jasne włosy, no ale dużo rzadko.
A. Hania, a będziesz chciała sięgnąć po kolejne części tej serii?
Tak.
W ogóle tutaj jeszcze polecasz tą książkę, Hania, nie?
Tak.
W ogóle, no to jakby <laughs> tutaj książka, wszystko fajnie, natomiast chciałam wam jeszcze wspomnieć o takiej jednej rzeczy, ponieważ ta książka jest moim zdaniem genialnie wydana, z tego względu, że jakby każda część tej serii, z tego co widziałam, jakby ma przypisany do siebie kolor, ponieważ na przykład tutaj jakby takim głównym kolorem tej książki jest żółty, więc właśnie tutaj ten tytuł jest napisany na żółto, tutaj są też jakieś takie żółte przebłyski.
Jak wszystkie.
Natomiast fajną rzeczą jest to, że cały ten brzeg właśnie jest kartek na żółto i tutaj w środku też te obramówki jakby są na żółto i to jest moim zdaniem naprawdę super i jeśli Hania będziesz chciała kupić kolejne części tej serii, to myślę, że to będzie naprawdę super wyglądało na półce. A więc Hania, jaka jest kolejna książka?
Następna książka to jest Nadziana Drożdżówka z serii Niemożliwi Detektywi.
Autorstwa Patrycji Zarawskiej. No i to też jest, jak podejrzewam, książka detektywistyczna, właśnie z trójką głównych bohaterów. I o czym opowiada ta książka?
Jeden z trzech bohaterów właśnie w drożdżówce znalazł taki pieniążek i oni próbują się dowiedzieć, czy on jest jakiś stary i bardzo cenny i też próbują odgadnąć, no skąd on się wziął w tej drożdżówce.
No tak, bo to jest naprawdę ciekawe.
No.
I w ogóle Hania, powiedz, czy zakończenie jakby tej zagadki jest takie, wiesz, satysfakcjonujące, czy to jest tam wszystko dobrze wyjaśnione?
Tak, i jeśli by ktoś nie zrozumiał zakończenia, to właśnie jest później w gazecie napisane, gdy już policjanci to jakby odgadną.
A czyli jest jakby taki wycinek z gazety, tak?
Tak.
Już po rozwiązaniu sprawy. To też jest naprawdę fajne, jakby ktoś właśnie nie do końca był w stanie to wszystko zrozumieć, to to jest zawsze bardzo fajna rzecz. I jaka jest tam kolejna książka?
Kolejna książka to jest Tajemnica krakowskich pocztówek.
Autorstwa Beaty Sarnowskiej. I z tego tutaj przeglądałam tą książkę, tutaj chyba można się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy o Krakowie. Powiedz mi, Hania, czy dowiedziałaś się z tej książki czegoś o Krakowie, o czym jeszcze nie wiedziałaś?
Nie, bo tam było naprawdę dużo rzeczy o Krakowie i ja w ogóle, gdy się już przeczytałam tą książkę, to już nie wiem, które na początku wiedziałam, a które dopiero się dowiedziałam z tej książki.
Aha, bo tam było tak dużo informacji.
Tak.
A w ogóle o co chodzi z tymi krakowskimi pocztówkami tytułowymi?
Że oni właśnie na pocztówkach, z tyłu pocztówek znajdują takie jakby podpowiedzi, gdzie jest ukryta następna pocztówka, gdzie jest ukryta jakby i oni tam próbują znaleźć kolekcję pocztówek, no. I mi to się wydawało takie podejrzane, bo jakby dlaczego złodziej by zostawiał podpowiedzi?
A czyli też... W sumie tak. Ale w ogóle to jest coś takiego podobnego chyba jak gra w podchody, w sensie, że jakby zamiast na kartkach to jest zapisane na pocztówkach, prawda, jakby do skarbu, tak?
No. No.
No, więc wydaje mi się, że ta książka może być naprawdę ciekawa.
No i później to jest wyjaśnione właśnie, dlaczego były te podpowiedzi na tych pocztówkach.
O, to też bardzo fajnie. I jaka jest kolejna książka?
Gwiezdni Przyjaciele.
Jest to książka z serii Gwiezdni Przyjaciele pod tytułem Magiczne Lusterko, autorstwa Lindy Chapman, Hapman, nie mam pojęcia, jak się to wymawia.
I to jest chyba tom pierwszy.
Tak, to jest chyba tom pierwszy właśnie serii Gwiezdni Przyjaciele.
Bo oni dopiero wtedy spotykają tych gwiezdnych zwierzęta.
I o co chodzi, Hania, z tymi Gwiezdnymi Przyjaciółmi?
Że ta główna bohaterka spotyka gwiezdne zwierzęta na polanie i później on mówi, że no, z nim przybyło do tego świata ludzi więcej gwiezdnych zwierząt i później ona przeprowadza swoje dwie przyjaciółki i tam się umówiła z tym lisem i gwiezdnymi zwierzętami, że tam przyjdą wszyscy na polanę.
A, czyli jakby tutaj się jakby ta główna bohaterka i jej przyjaciółki zapoznają z tymi różnymi gwiezdnymi zwierzętami, tak?
Tak.
A powiedz mi, Hania, czy tak...
I tam i siostra głównej bohaterki zaczyna się jakoś dziwnie zachowywać.
O, czyli to też jest taka jakby zagadka w tle. No to coś w tym stylu.
No tak, właśnie jest zagadka, dlaczego ona się tak dziwnie zachowuje.
Hania, a powiedz, czy ta książka spodobała Ci się na tyle, że chcesz sięgnąć po kolejne części?
Tak, będę chciała właśnie przeczytać następne części.
To czyli Hania poleca tą książkę. I już ostatnia książka, absolutna perełka, jest to komiks o Krainie Lodu. Jest to pierwszy jakby tom serii właśnie komiksowej oparty na Krainie Lodu pod tytułem W poszukiwaniu siebie. I ja i Hania właśnie czytałyśmy ten komiks, prawda? Właściwie to jest komiks naszej najmłodszej siostry, czyli Lenki. I właśnie Lenka bardzo chciała, żebym właśnie pokazała wam ten komiks. I on jest naprawdę cudowny. Nie jest to jakby adaptacja Krainy Lodu w wersji komiksowej, to jest tylko po prostu tutaj jest jakby nowa historia właśnie z głównymi bohaterami Krainy Lodu, czyli właśnie głównymi bohaterami tego komiksu jest Anna, Elza, Kristoff i Sven, Olaf i tak dalej. I tutaj też Anna i Elza na przykład poznają też jakieś tam różne poboczne postacie, które się w filmie Kraina Lodu nie pojawiały. Co jest moim zdaniem superową rzeczą, że właśnie możemy jakby poznać inne przygody tych głównych bohaterów, których właśnie polubiliśmy w tym filmie Kraina Lodu. Myślę, że jeśli lubicie Krainę Lodu, ja na przykład bardzo lubię Krainę Lodu, to też Hania, prawda?
Ja też lubię Krainę Lodu, dwójka jest po prostu wspaniała.
Tak, dwójka szczególnie nam się podobała. To myślę, że ten komiks jest dla Was. I w ogóle komiks ten też jest narysowany bardzo, bardzo ładną kreską. Więc myślę, że właśnie jeśli jesteście fanami Krainy Lodu, to ten komiks powinien Wam się spodobać. My z Hanią bardzo, bardzo Wam go polecamy, prawda, Hania?
Tak?
No i to było już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. A jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. A my już się z Wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!